Chwalmy Pana, bo jest dobry, a Jego łaska trwa na wieki. Rozpoczynamy kolejny dzień z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Otwórzcie ze mną Biblię i wsłuchajcie się w Boże Słowo. Zostańcie z Jezusem, aby Go usłyszeć osobiście, bo On do was mówi. Nie polegajcie na moim filmie, ale polegajcie na Słowie Bożym, na tym, co Jezus do was mówi osobiście. I idźcie i bądźcie wykonawcami tego Słowa. W cierpliwości znoście wszelkie trudy, objawiajcie światu Chrystusa, bo mamy i zostało nam powierzone wspaniałe i cudowne zadanie, którym jest bycie jak Jezus i zaniesienie Jezusa światu. Boże Święty, czytamy dalej. To jest ósmy rozdział, szesnasty werset. Patrzcie, co mówi o nas i do nas Jezus Chrystus. Nikt, nikt, zapaliwszy świecę, nie nakrywa jej naczyniem i nie stawia pod łóżkiem, ale na świeczniku, aby ci, którzy wchodzą, widzieli światło. Nie ma bowiem nic tajemnego, co by nie miało być ujawnione, ani nic ukrytego, o czym by się nie dowiedziano i co by nie wyszło na jaw. Uważajcie więc, jak słuchacie. Kto bowiem ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, zostanie mu zabrane, nawet to, co sądzi, że ma. I tu się zatrzymam. Nikt, zapaliwszy świecy, nie nakrywa jej naczyniem i nie stawia pod łóżkiem, ale na świeczniku, aby, świe, aby ci, którzy wchodzą, widzieli światło. Jak Jezus w tobie żyje i króluje, to ty jesteś lampą na świeczniku i musisz unikać wszelkiej pychy. A pychą również jest fałszywa skromność i fałszywa pokora, którą jest, o tak, nie, ty mnie chwalisz, ale nie, ja nie mogę, nie, ja jestem tylko taki. Daj se spokój, człowieku. Żyje w tobie Jezus Chrystus i Jego pokora jest w tobie. I ty musisz wiedzieć, w swoim sercu być przekonanym, że tylko On w tobie żyje i wszystko masz od Niego. To On jest światłem, które jest w tobie. To On jest tym ogniem. To On cię tą świecą uczynił i On cię stawia na świeczniku i mówi: synu, ja cię stworzyłem na nowo, świeć, bo ja chcę innych rozpalić. Chcę, żeby inni mieli życie wieczne. I jak ty mi się schowasz pod łóżkiem czy pod korcem, pod tym pretekstem, a ja jestem takim biednym chrześcijaninem, nic nie jestem w stanie zrobić, to jak oni ujrzą to światło? I nie chodzi tu o to, że my teraz mamy być znowu w drugą skrajność wpadać i być ekstrawaganccy, tacy właśnie pyszni, poniewierając innych. Mamy być prawdziwi.
Mamy nie bać się. Mamy być zakorzenieni w Jezusie i mieć pewność tego, że On jest. I to jest prosta sprawa. Przyjdzie ktoś do ciebie, pochwali cię za coś, ty powiedz dziękuję. I twoje serce jest przekonane, że to jest od Chrystusa. A jak On zapyta, ej, ale dlaczego ty to zrobiłeś? Ja mówię, bo ktoś, ty możesz odpowiedzieć, bo ktoś wcześniej okazał mi miłosierdzie i tą osobą jest Jezus Chrystus. Żyję dla Niego, biegam dla Niego, chodzę dla Niego. Jak Bóg ci stworzy sytuację, otwórz swoje usta, ale najpierw niech świat zobaczy twój ogień. Niech zobaczy, jak ty żyjesz, jak ty wyglądasz, jak ty inaczej postępujesz, jak inaczej reagujesz. Co się dzieje w Chrystusie? Chrystus nas wypala i nas zmienia. My zaczynamy inaczej myśleć, inaczej reagować na sytuację, inaczej się zachowywać. I to widzi świat. My myślimy w zupełnie innych kategoriach. Kiedy inni mówią, walnij go w pysk, ty nadstawiasz drugi policzek. Kiedy inni mówią, oddaj, ty mówisz nie. Niech Bóg mu wybaczy. Nie szukasz swego. Ci cię obrażają, a ty ich kochasz. I potem co z tobą jest nie tak? No, ja wierzę w Jezusa Chrystusa i naprawdę jestem Jego uczniem. I Jezus Chrystus wzywa was wszystkich do pokuty. Jeśli już otworzysz swoje usta, żeby głosić, bo Bóg stworzy ci sytuację, to głoś całą prawdę. I wy możecie być zbawieni, ale pokutujcie, bo Jezus was do tego wzywa. Jeżeli wejdziecie w nim, z Nim w relację, w społeczność, to On was zbawi, tak jak mnie. I On was przemieni, tak jak mnie. Ale musicie do Niego przylgnąć i uznać swoją biedę. Każdy z was zgrzeszył, ale Bóg okazuje miłość. Rozumiecie, o co tutaj chodzi? My mamy być prawdziwi i będziemy się wywracać wiele razy, ale Bóg jest hojny. Bóg nas przez to uczy. Bóg przechrzcił w naszym życiu wszystko dla swojej chwały. Idźmy tylko za tym, co On do nas mówi. To nam się wydaje, że jakaś sytuacja jest zła albo dobra. U Boga tak nie ma. U Niego wszystko jest dobre i wszystko służy temu, abyśmy my byli podobni do obrazu Jego Syna, by On nas kształtował, wypalał i wykuwał. I tu dalej też czytamy. Nie ma bowiem nic tajemnego, co by nie miało być ujawnione. Bądź prawdziwy, ani nic ukrytego, o czym by się nie dowiedziano, co by nie wyszło na jaw. Wszystko wyjdzie na jaw. Wszystko będzie jasne na sądzie. Ty masz być prawdziwy i świecić światłem. Jeśli będziesz prawdziwy, Chrystus prawdziwie będzie przez ciebie żyć. Nie próbuj być świętoszkiem, nie próbuj być świętszy od papieża. Bądź prawdziwy w całej swojej słabości i w całej swojej radości. Jesteś słaby, to przyjdź i powiedz: Panie, boję się. Panie, nie daję rady.
Jesteś słaby, to przyznaj się do swojej słabości wśród przyjaciół. Jak mnie Jezus tego nauczył? Przez trening. Jak się zaczęło moje ciało adoptować do wysiłku, to wszystko mnie bolało i jeszcze boli. I ja musiałem przychodzić do trenera i mówić, mo boli mnie to, nie mogę biegać, boli mnie to, nie ten. I wiecie, jakie to było dla mnie? Trudne. Ale on wtedy mógł mi pomóc. Siadaj, Janek, i gniótł mi mięśnie, albo nie, dzisiaj siedzisz i nie biegasz. No i ja musiałem siedzieć i patrzeć, i patrzeć. A potem teraz minął czas. Trochę płakałem w swoim czasie też, bo był taki moment, że mi znowu coś się z mięśniem stało. I już było tak dobrze i potem znowu wszystko się wyzerowało. Taka niemoc przyszła, no bo to jest trudne. Ale w obecnej sytuacji biegam szybciej niż kiedykolwiek w życiu. Bo byłem wytrwały. A Bóg to wszystko wykorzystał. A mogłem się załamać i powiedzieć, Boże, gdzie jesteś? Ty mi kazałeś biegać, a mi mięśnie poszły. No to, to co z tobą? No nie, On wszystko prowadzi, tylko ty musisz Mu zaufać. Wszystko będzie jasne. Ty teraz nie wiesz wszystkiego, ale wszystko będzie jasne. Musisz Mu zaufać. Wiara to jest zaufanie i On tego zaufania pragnie. I dalej właśnie jest. Uważajcie więc, jak słuchacie, bo możesz słuchać, ale możesz nie usłyszeć. Miej otwarte serce na posłuszeństwo Bogu, a On ci to otworzy i będziesz razem z Nim przeżywał, razem z Nim cierpiał, razem z Nim radował się, razem z Nim przeżywał Słowo Boże, kiedy będziesz prawdziwy w swoim sercu. Boże, to jest niesamowite, co ja dzisiaj przeżywam na tych filmach. Kto bowiem ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, zostanie mu zabrane nawet to, co sądzi, że ma. Masz Syna Bożego? Jesteś pewny? To lepiej bądź pewny i się go trzymaj. Bo jak nie jesteś pewny, to i zostanie ci zabrane to, co myślisz, że masz. Czyli zostaniesz goły i wesoły, wtrącony w ogień wieczny. Ty musisz trzymać się słowa. Jak będziesz się trzymać słowa, to słowo będzie trzymać ciebie. Do końca. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Jeśli trwasz w Chrystusie, masz pewność zbawienia. Ale jeśli w Nim nie trwasz, odchodzisz sam od Niego. Jeśli nie wierzysz, odchodzisz sam od Niego. Jeśli nie ufasz, odchodzisz sam od Niego. To jest proste, bardzo proste. Po prostu trzymaj się Chrystusa, przylgnij do Niego całym sercem i przeżywaj z Nim wszystko. Zmywanie garów, bieganie, radowanie, smutek, cierpienie, słabość. Yy, jak ci się coś uda, jak czujesz się mocny. Już, Panie, czuję się mocny, ale wiem, że to Ty jesteś moją siłą. Przestańmy być takimi pałami do lania, za przeproszeniem, bo to nieprawda. Bądźmy prawdziwi w swej słabości, w swej radości, a wtedy Chrystus Jezus prawdziwie będzie przez nas żył. Będzie z nami cierpiał, będzie nas podnosił, a wszystko będzie szło do Niego i od Niego, i przez Niego i dla Niego. Bo o Niego tylko w tym życiu chodzi. Amen. Boże Święty, dziękuję Ci za Twoją miłość. Jesteś niesamowity, a ja należę tylko do Ciebie. I bądź wola Twoja we wszystkim. Ty jesteś drogą, prawdą i życiem wiecznym. I proszę Cię, Panie, zbaw swoich ludzi, zbaw tych, których wybrałeś. I proszę Cię, aby wszyscy byli zbawieni, aby ludzie nie byli głusi na Twój głos. Zbaw moich przyjaciół, zbaw moją rodzinę, zbaw tych, do których mnie posyłasz i bądź przeze mnie uwielbiony i wywyższony i żyj przez nas w każdej chwili i momencie. Amen. Amen.